Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 3 na patchu 1.7.5. Idę jeszcze wydać te 10 punktów na siłę, bo mi brakuje 9, aby unieść ten półtora ręczny. A Roland chyba uczy walki. No właśnie. Okej. Myślę, że siły to na razie wystarczy. Muszę naostrzyć ten półtora ręczny, aby był lepszy od tego węzela.
Lepiej się nie wtrącać.
Dobra, widzę, że on na razie nie chce odejść od tej osełki. Nawet jak zrobię tak.
Ale mógłbym ci to powiedzieć.
No właśnie. Dobra, nic. No to idziemy po...
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Oj, ciemno widzę jest, to nie. Łóżko. Lepsza widoczność musi być. Mam nadzieję, że mam dobrą pamięć
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
i wiem mniej więcej, gdzie są ludzie, a więc tak. Tam jest jeden, ale ja najpierw pójdę po myśliwych, którzy są niedaleko. Jeszcze sobie walnę pod ósemeczkę do okary. Ok. No i ruszamy. Oni są właśnie tutaj, gdzie byli ci nie rozpruwacze, cieniostwory. Paskudny cieniostwór, no właśnie. On jest chyba do zadania, bo po nazwie można to stwierdzić. Z łuku coś tam robię. Ale ja muszę władować w niego. No ale cieniostwór to nie jest byle co. Patrzcie, ile mi zabiera. No właśnie. Tak myślałem. O, rogi. Też kosztowna rzecz. Dokładnie trofeum. Dobra, no i idziemy. Tu są ci myśliwi, z tego co pamiętam. Powinno być ich dwóch. No i są.
Co? Też polujesz?
A na co ty polujesz?
Polowałem na wszystko, co można upolować w tym kraju, przybyszu. Ale moją specjalnością są cieniostwory. Szczególnie lubię ich rogi.
Polowanie na cieniostwory? Mógłbym ci trochę o tym opowiedzieć.
Naprawdę? A ja sądzę, że umiesz tylko gadać. W pobliżu tych ruin krążą dwa wyjątkowo paskudne okazy. Może pokażesz mi, co potrafisz.
Te przeklęte cieniostwory nie żyją.
Dobra robota. Widzę, że znasz się na rzeczy. Sprzedasz mi rogi bestii?
Proszę.
Oto dwa rogi cieniostwora.
Wielkie dzięki. Masz tu złoto i dwie mikstury lecznicze.
Buntownicy z Okary potrzebują takich jak ty.
Buntownicy z kopalni żelaza? Więc tam się ukrywają. Chłopcy mają rozum, muszę im to przyznać.
A może od dziś będziesz pracować dla buntowników?
To nie jest zły pomysł.
Idź do Okary. Chłopcom przyda się ktoś taki jak ty.
Skoro tak twierdzisz, no dobrze, spotkamy się na miejscu.
Pewnie łuki. A jakże? Łuk gońca. O, to 160 potrzebuję.
Hej, masz sporo odwagi, żeby tak tu biegać.
Czemu przyjście tu miałoby być dowodem mojej odwagi?
Bo w okolicy aż się roi od paskudnych bestii. Trzeba mieć stalowe nerwy, żeby tak tu chodzić.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, poluję na dziki.
Chodźmy zapolować na dziki.
Jak mówiłem, nie brakuje ci odwagi. Ależ oczywiście, samo to prosiłeś. Chodź ze mną. Wiem, gdzie szukać większości z nich.
Dobra, idziemy. Najpierw wezmę ten kuferek.
Złamany.
Czemu za pierwszym razem nigdy nie mogę otworzyć? Dobra, no idziemy za Fraserem. Trzeba zrobić te zadania, aby po prostu... Dla niektórych trzeba porobić zadania, żeby przekonać ich, aby poszli do Okary. Dostajemy też tam reputację. O, cześć. Paskudny dzik, no właśnie. Śmierć dzikom, fuck. Jak mi pocisnął. Szczylaj!
Żadna strata.
Yeah, dobra. Biorę łup.
Jasne, przyjacielu. Jak idzie? Udało ci się upolować wszystkie dziki?
Tak.
Zabiłem wszystkie dziki.
Dobra robota. Znasz się na polowaniu, co? <laughs> Proszę, weź to. Na pewno się przyda.
Buntownikom w Okarze przydałby się ktoś taki jak ty.
<laughs> Domyślam się. Dobrze, zobaczymy. Może się tam zjawię i obejrzę Okarę od środka.
Idź do Okary i to już.
No dobrze, skoro nalegasz. Zobaczę, co tam słychać. Nie zaszkodzi trochę się rozerwać. Do zobaczenia, chłopcze.
No i dobra, mamy 2 z 6 chyba. Tyle muszę. Jeszcze sobie zjem trochę pieczeni.
Dobra, idziemy po kolejnych. Teraz chyba pójdziemy po dawnego poszukiwacza złóż Bena. Jaką ja mam dobrą pamięć, to ja się zadziwiam. O tyle nie grałem w tą grę. O! Królewskie do życia. Czekajcie, i teraz muszę jakby dostać się... Tam o, jak to było? Aż zerk... O, tam. Tam chyba on jest. Może krzaki zasłaniają. Wyjmę łuk, żeby go namierzyć. Z daleka. On powinien gdzieś tu siedzieć. Tu czy nie tu? A może nie. Ale spokojnie, tu jeszcze był chyba ktoś. Tam się biją. Jest jeszcze jeden taki, gdzie rozpruwacze mu przeszkadzają. Co tu był? O, właśnie, on tu zaraz gdzieś tu będzie. Bo trzeba zabić tych rozpruwaczy, właśnie z tym mi się głównie kojarzyło. A ten Ben zapomniałem gdzie jest. No nic, tu będziemy szukać, no. Jak mówiłem, to... Nie. Szkoda, że nie mam tych rozwiniętych. Otruły mieczy. O! Ha, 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 dobra. Ale mi to wyszło. Kurde, gdybym miał lepszy pancerz. No nic. Za mocno się w nie wbiłem. Z każdej strony. Może mi się uda nawet jeszcze tego Bena znaleźć, ale zobaczymy, jak długo będę się męczył z tymi rozpruwaczami. Może jakiś czar? Kula ognia. Nie wiem, czy coś z tym zrobię im. Są cztery.
No za dużo nie robię. Dobra. Tylko nie wszystkie. Kurde. Mordą mnie atakują i... Dobra, dwa to może dam radę. Tego raz uderz. O, aż 300 za nie. Dobra. Spokojnie. Jednak odciągnięcie ich było dobrym pomysłem. Tylko że mnie otruły. Dobra, już teraz nie będę... Zabiję tylko tego. Chodź tu. O, goblińska jagoda. Nie ścinaj mi podczas walki. No właśnie. Dobra, teraz potrzebuję... Odtrutki? Nie, to. Odtrutka to na truciznę od krwiopijców. No właśnie. Goblińska jagoda. O, tu jest chyba ten koleś. Bo tu jest taka jaskinia. Zapiszę. I to już będzie trzeci. No właśnie, jest.
Najnosa, przestraszyłeś mnie! Cholera, skąd się tu wziąłeś?
Jak na wojownika jesteś dość nerwowy.
A widziałeś, co się dzieje koło tej jaskini? Te przeklęte rozpruwacze krążą tu, jakby były królami tego miejsca. Nie mam pojęcia, jak ci się udało prześlizgnąć obok nich.
Zająłem się rozpruwaczami.
Co? Nie żyją?
Na to wygląda.
Chyba powinienem ci podziękować, co? Oto moje podziękowanie. 100 złotych monet.
Dzięki.
Buntownicy w Okarze potrzebują więcej ludzi.
No i jaki to ma związek ze mną?
Chcę, żebyś się udał do Okary.
Ciekawe, jak zamierzasz mnie do tego nakłonić.
Masz kasę.
Idź do Okary. Proszę, masz tu 300 złotych monet.
Skoro tak ładnie prosisz, dziękuję. Do zobaczenia w Okarze.
Dobra, wrócę się teraz do Okary. I po Bena chyba pójdziemy w następnym odcinku. Bo wiem, gdzie jest jeszcze taki jeden wojownik, który się przyda dla Okary.
O właśnie. Pamiętam już to miejsce. No, Randall. No właśnie. Jeszcze go nakłonimy.
Wyglądasz na osiłka. Właśnie kogoś takiego mi trzeba.
Sam nie wyglądasz na słabiaka.
Nazywam się Randall. Jestem wojownikiem i chcę się przyłączyć do buntowników. Zmierzałem do Okary, kiedy natknąłem się na tę kopalnię.
Co zamierzasz zrobić?
Widzisz tamtą jaskinię? Jest w niej kopalnia z najbogatszymi złożami, jakie kiedykolwiek widziałem. Jest tam wszystko. Złoto, żelazo, siarka. Jest tylko jeden malutki problem.
Jaki problem?
Kopalnia jest pełna bestii. Właśnie dlatego nikt z niej nie korzysta. Ale jeśli połączymy siły, moglibyśmy ją oczyścić. Co ty na to?
Chętnie.
Opróżnijmy ją z zasobów.
I właśnie to chciałem usłyszeć. Szykuj się i chodź za mną.
Dobra, no to oczyśćmy tą kopalnię. Tam będą złoża, które nam się w przyszłości przydadzą. Również do Okary. Ale te złoża sobie wydobędziemy już w następnym odcinku. W tym jeszcze tylko rozwalimy te bestie. I to będzie na tyle. No, a tymi bestiami są pełzacze. O, koleś ma niezłego kopa. O, cześć. <laughs> Broń się, Bezi. Ja nie lubię tego szarżowania ich. Dobra. Kurde, się dygam. Fuck. Szmato. Dobra, pomogłem. Chodź, Roland, bierz. Atakuj gnoje. Tu, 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 tu.
O jedną parszywą bestię mniej.
To jeszcze nie wszystkie, Roland.
Tych bestii jest więcej.
Randall, sorry. <laughs> Roland to ten przywódca. Do ściany.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo.
O nie, nie uderzysz mnie.
Nie obiecałem chyba zbyt wiele. Spójrz na wielkość tych samorodków.
Co teraz?
Idź oczyść resztę kopalni, a ja zacznę tu plądrować.
Buntownicy z Okary potrzebują osiłków takich jak ty.
Tak, cholera, przecież wiem.
Dobra, to pójdźmy jeszcze oczyścić. Ja zapiszę.
Dobra, idziemy. Yo. Fuck. Szybko. Czemu tyłem? Nie, nie zabijesz mnie. Będę silniejszy, haha. No killed that bestia. Dobra. Jeszcze szybko do Randala. Już plądruję.
Kopalnia jest pusta.
Znaczy się, nie ma już więcej potworów, które mogłyby nam zagrozić? Doskonale. Teraz możemy ją w spokoju splądrować.
Dam ci 300 złotych monet. Teraz pójdziesz do Okary?
Dobra, pójdę. W międzyczasie pilnuj naszej kopalni. Jak wrócę, nie chcę jej zastać całkowicie ogołoconej z zasobów, jasne?
Jasne.
Dobra. Czwarty buntownik przyłączył się do Okary. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć.